To takie dziwne wrażenie jest, kiedy wszystko, co musisz robić, to jest właściwie nic nie robić. Witam, xgrosz z tej strony, witam na kanale i zwykle kiedy mówię o tym, to jest to podczas tradingu. Kiedy mówię, że kiedy nie mamy pozycji, to jest to również jakaś forma pozycji, czyli brak pozycji to również pozycja, ale kiedy mówimy o inwestowaniu, kiedy mówimy o, o, o tym właściwie długoterminowym tradingu, ponieważ inwestowanie to jest nic innego jak długo, długoterminowy trading. I tutaj mamy taki wykres Bitcoina od dwa tysiące jedenastego roku aż do dziś, to właściwie zastanawiamy się, że jeżeli będziemy mieli, jeżeli mamy następną hossę, a wszyscy tutaj tak sobie patrzymy na wykresie i wygląda nam na to, że spokojnie, następne dwa lata wyjaśni wszystko, to właściwie wszystko, co musimy teraz robić, jeżeli mamy już obstawione swoje pionki na szachownicy, zrobiliśmy swój własny research, czyli rozeznaliśmy temat i wiemy, jakie mogą być tego zarówno rezultaty, jak i konsekwencje, to wszystko, co musimy robić, to jest właściwie nic nie robić. I to jest, i to jest cholernie trudne, um, ponieważ kiedy mamy bessę, to ta niepewność, ta niejasność sytuacji, to jest po prostu ciężki, ciężki temat dla wielu, wielu osób. Ale największym, najlepszym rozwiązaniem tego jest po prostu zaakceptowanie tego, co się zrobiło i bycie gotowym zarówno na rezultaty, jak i na konsekwencje. Um, I kiedy jesteś pod kreską, szczególnie z tymi fiatami, które musiałeś ciężko zarobić swoim, swoimi własnymi rękami, wymieniając swój własny czas i tak dalej, i tak dalej, to ja rozumiem, że to jest o wiele, wiele bardziej trudne niż kiedy obracasz czysto profitami. Ale wracając do sedna sprawy, wszyscy myślimy, jakie jest w ogóle sedno sprawy, gdzie tutaj jest cel tego wszystkiego. To jeżeli o mnie chodzi, to gdy mówię o celu, to celem nie jest pieniądz sam w sobie. Celem jest czas. I tak jak kiedyś napisałem na Twitterze, że um, nie powinniśmy mówić, że czas to pieniądz, a powinniśmy właściwie odwrotnie myśleć, że pieniądz to jest czas. I wtedy dopiero wszystko nabiera zupełnie innego i zupełnie innego wymiaru. Tutaj patrzę na wykres, tak jak powiedziałem, Bitcoina od początku. I gdy tak patrzę na ten wykres, a moja historia w Bitcoinie zaczęła się gdzieś w okolicach dwa tysiące szesnastego roku, czyli miałem to wszystko, ta cała historia tutaj, to jest już coś, co właściwie mam za pasem i mam to przerobione. I kiedy patrzę na um, na, na osoby, które komentują świat krypto w tym momencie, a są, tak jak zawsze mówię, żółtodziobami, świeżakami w świecie krypto, i kiedy próbują jakby podsumować lub rozliczyć, lub próbować, nie wiem, w jakikolwiek sposób podważyć lub też wystąpić jako ktoś mądrzejszy od tych ludzi, którzy długo, długo w krypto tutaj właściwie przerobili każdy jeden temat na wszystkie sposoby, to wydaje mi się, że czasami po prostu mogą, mogą się nieźle zaskoczyć. Tak jak my tutaj na samym początku zaskoczyliśmy się z mnóstwem różnego rodzaju tematów. Obecnie takim gorącym tematem jest stake kropka com, który w tym momencie stracił jakieś tam środki swoich, swoich w cudzysłowie klientów. I znowu, kiedy patrzę na to, i możecie sobie zobaczyć, tam chyba nawet Kamil z Encyklopedii nagrał jakiś materiał o tym, i kiedy tak patrzę na to i sobie przypominam ten cały świat krypto i te wszystkie lekcje, które dostaliśmy od tego właśnie momentu, kiedy ten cały moment to była jedna wielka lekcja. I przypominam sobie, jak wyglądał ten świat krypto i co wtedy było i w jaki sposób ludzie myśleli, w jaki sposób ludzie się zachowywali, co było dostępne, a co nie było dostępne. I kiedy patrzę na to, co, gdzie jesteśmy teraz, to jest, to jest po prostu przepaść pomiędzy tamtym czasem a dzisiejszymi czasami. Wtedy mieliśmy zupełnie inne jakby, zupełnie inne postrzeganie krypto. Wtedy były zupełnie inne problemy. Myśleliśmy nawet, czy banki, czy, czy instytucje, czy ktokolwiek poważny kiedykolwiek powie cokolwiek o krypto, o bitcoinie. I, i, i mieliśmy osoby, które właśnie takie jak te wszystkie Fidelities i, i inne, które w tej chwili starają się o to, aby dostać pozwolenie na E T F Bitcoina. W tamtym momencie mówiły, że Bitcoin to zero, że Bitcoin to ściema, też za Buffettem powtarzały, że Bitcoin to jest trutka na szczury. To jest niesamowite, jak wiele się zmieniło od tamtych czasów do dzisiaj. Ale jedno właściwie pozostaje podobne. I to jest niesamowite. Zarówno w tym czasie, w tym, tych początkach moich krypto, tak samo jak i teraz, co przypomina nam każ-, za każdym razem, czy to Celsius, czy to Stake kropka com, czy to cokolwiek innego. Za każdym razem rozgrywka jest jedna i ta sama. A więc e, Za każdym razem ktoś próbuje odebrać ci twoje krypto poprzez to, że oferuje ci coś, co jest absolutnie przeciwieństwem tego, do czego krypto zostało stworzone. A krypto zostało stworzone do tego, abyś ty był właścicielem swoich własnych środków bez pośrednika. Ale zarówno wtedy, ja tutaj miałem lekcję, lekcję BitConnecta odrobiłem, to była niesamowita lekcja. Zarówno wtedy, jak i cały moment po drodze, wszystkiego rodzaju i każdy ma jakieś coś do wymienienia. Kończąc na dzisiejszym State kropka com, przechodząc przez Celsiusze, przechodząc przez F T X-y, przechodząc przez giełdę, to za każdym razem to jest jedna i ta sama lekcja. Kiedy w krypto zaczynamy używać produktów, które zostały stworzone w przeciwieństwie do całego założenia krypto, w pewnym momencie uderzymy w ścianę. I to jest, i to jest podstawa. Jeżeli ktoś w tej chwili z, z żółtodziobów e, próbuje w jakikolwiek sposób e, mówić o tym, że coś jest takie, że coś jest super, bo ktoś, kto jest bardzo poważany w świecie ogólnie finansów, robi coś dla nas w świecie krypto i że to jest jedyna droga, aby krypto było takim produktem, który jest dostępny dla nas poprzez trzecią osobę, czyli pośrednika, takiego jak bank, takiego jak jakaś instytucja, takiego jak jakaś firma. Za każdym razem kończyło się to w dwa tysiące szesnastym roku, siedemnastym, osiemnastym tragicznie i kończy się to dziś tragicznie i będzie kończyło się to dziś jeszcze tragiczniej. Tyle, że stawka jest zupełnie inna. I do czego to służy? Służy to do tego i zawsze sprowadza się do tego, i jak mówimy w tradingu, że dziewięćdziesiąt procent traci, co mieliśmy idealny przykład nawet na naszej małej grupie, kiedy mieliśmy trading, jak widzieliśmy. Ale to nie o to chodzi. Chodzi o to, że w pewnym momencie dziewięćdziesiąt procent da się po prostu wydymać. Dawało się wydymać, daje się wydymać i będzie dawało się wydymać. I jedynym rozwiązaniem jest sięgnięcie do historii i wyciągnięcie lekcji z tego, co już ktoś się nauczył i nie dać się samemu puścić w maliny w ten sposób. Szczególnie, że następne prawdopodobnie Następny czas krypto będzie jeszcze bardziej intensywniejszy. Większe firmy, większe instytucje, e, większe zasięgi i cały plebs, czyli hołota, która wejdzie w krypto i da się po prostu, e, da się po prostu e, totalnie zmanipulować. I znowu garstka, tylko ta najbardziej wyrafinowana lub ci wszyscy, co rozumieją, o co chodzi, totalnie nie da się puścić w maliny. A powiem wam tak, patrzę na ten wykres, żeby już nie, nie, nie rozważać tutaj filozoficznie. I tak jak mówię, celem jest, celem, celem jest po prostu czas, nie, nie, nie kasa. Celem jest czas. Zastanówcie się w samej, w swojej własnej głowie, co jest, co jest najważniejsze w życiu. I teraz, gdy patrzę na to i patrzę też na inne wykresy, które tutaj mam z czasów, z czasów krypto. Tutaj mamy zaznaczone na przykład halving, czyli obcięcie nagrody Bitcoina o połowę. Tutaj mamy znowu wykresy, które pokazują nam świetnie ten, ten, ten moment. Pamiętam idealnie ten moment, kiedy właściwie za każdym razem, kiedy te krzywe zaczynają się przecinać i nagle tutaj mamy, wiecie, tutaj mamy już nadzieję dwanaście tysięcy. Po tym jak osiągnęliśmy prawie dwadzieścia tysięcy tutaj za Bitcoina, to była hossa dwa tysiące osiemnastego roku. Hossa, jak i wielki dla mnie personalnie dramat, kiedy właściwie tutaj się sporo wydarzyło i mieliśmy tą całą bessę, kiedy mieliśmy tą całą bessę, kiedy mieliśmy tutaj ten bitcoin po, po trzy i pół tysiąca, kiedy wszyscy, lub inaczej nie wszyscy, większość była totalnie zwątp-, zwątpiła i, i, i to już był koniec bitcoina i bitcoin leci w dół do tysiąca i tak dalej i w ogóle nie ma sensu bitcoin. Historycznie możecie sprawdzić zresztą na moim kanale, tutaj w tym momencie nagrywałem o tym, jak to lepiej kupić bitcoina niż kawalerkę w Krakowie. Tutaj, dokładnie tutaj. Potem e, tutaj nagrywałem, jak to e, ze znajomym lub dla znajomego nie kupujemy dziesięć bitcoinów i tak dalej, i tak dalej. Po to, aby dobrnąć do takiego momentu właściwie jak prawie sześćdziesiąt tysięcy za bitcoina. I teraz, co ciekawe jest to, że pomiędzy tym wszystkim mieliśmy właśnie takie strzały. Kiedy już wyszliśmy na prostą, a za chwilę mieliśmy strzał tutaj z powrotem prawie do czterech tysięcy. A co to może znaczyć, patrząc na dzisiejszy wykres? Oj, tutaj. Patrząc na dzisiejszy wykres lub na ten wykres, który tutaj miałem, ok? To jest to, że tak jak tutaj mieliśmy trzy i pół tysiąca za bitcoina gdzieś, a tutaj, Tak też dziś czasami, kiedy wejdziemy w, w moment tego halvingu i kiedy będziemy tutaj po tym halvingu, to nie znaczy wcale, że nasz wykres ciągle nie zrobi jakiegoś zjazdu w dół, ciągle nie da nam, ciągle nie da nam następnego jakby powodu do tego, aby, aby, aby było zwątpienie. Tak jak mieliśmy tutaj. To było niesamowite. Tutaj mieliśmy idealnie, kiedy wykres już wyszedł na prostą, mieliśmy halving, tutaj jest ta przerywana linia, a następnie mieliśmy P O W, zjazd z powrotem w dół, po to, aby plebs totalnie zwątpił, a następnie tylko ci, co wiedzieli dokładnie, co jest grane, wyjechali tutaj na te szczyty. I znowu, tu na szczytach to już jest była zupełnie inna roz-, zupełnie inna rozkminka. Wszyscy mieliśmy, wszyscy mieliśmy, że tak powiem, tyle za sobą przerobionego tematu, że, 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 że po prostu było łatwo. Łatwo w tym momencie było robić cokolwiek i ustawić się pod to, aby z powrotem odczekać ten cały, ten cały moment. Więc tak jak powiedziałem, to aż dziwne jest, jak ważne jest wszystko to, co sprowadza się tylko i wyłącznie do tego, aby nic nie robić w danym momencie, a tylko i wyłącznie monitorować, czy wszystko, co zrobiliśmy do tej pory, jest w odpowiednim momencie, w odpowiednim miejscu raczej. I jakie tego możemy spodziewać się rezultaty lub też konsekwencje. Tak tylko jeszcze na koniec chciałem zaznaczyć tutaj i pokazać Wam coś ciekawego. MetaMask. MetaMask tutaj będzie miało opcję wypłaty bezpośrednio na Twoje konto bankowe. A więc następne, następny krok do takiej masowej adopcji, jeżeli chodzi o wejście i wyjście w krypto. Wszystko, do czego się to sprowadza, to jest to, że w tym momencie, kiedy byśmy tak popatrzyli, ja wiem, że wszyscy uwielbiają udawać znawców i, i, i technologię, tak jak, tak jak zawsze mówię w moich filmach, wszyscy uwielbiają być specami od blockchainów, od, i tam będą się prze, prze, wiecie, prze, ścigać w tym, jak to technicznie nie potrafią coś tam e, powiedzieć, ile to mój blockchain ma T P S, a to tam ma i block size i to, ale tak naprawdę, tak naprawdę w tym momencie Jest tylko jeden problem, który ma krypto, a więc to, aby resztę świata zauważyło sens tego, co jest w krypto i aby było to tak proste, jak e, lub zmieniło się w to, aby to było tak proste używanie świata krypto, że każdy, dosłownie każdy, e, nawet babcia z telefonem mogła sobie to po prostu zrobić. To jest tak jak z internetem. W pewnym momencie, kiedy internet, kiedy nawet od komputera zaczynając, to jest tak jak komputer przeszedł z tych wszystkich dosów i tak dalej, aż nagle pyk, w zwyczajne klik i masz. Kiedy internet przeszedł w zwyczajne pyk i jest. Kiedy każda jedna technologia przechodziła w, po prostu od bardziej skomplikowanych, typowo wyłącznie dla takich wczesnych geeków rzeczy do takiej prostej, masowej adopcji, tak samo krypto. I to jest właściwie jeden z tych kroków. Ale co ciekawe, może być również tak, że zawsze, kiedy to już osiągnie pewien poziom, to będzie to już poza zasięgiem, poza zasięgiem, tutaj mówię o finansach, akurat finansowo, tych wszystkich, co chcieliby, aby to miało jakikolwiek sens. I to jest tak jak, to jest tak jak z, z, z Bitcoinem czy z innymi krypto. W tym momencie nagle ludzie zauważą, że okej, Bitcoin, Bitcoin jest poza zasięgiem, Bitcoin kosztuje tyle i tyle. Już w tej chwili sporo osób uważa, że Bitcoin jest poza ich zasięgiem. Wiadomo, dwadzieścia czy tam trzydzieści tysięcy to nie to samo co trzy tysiące, jak kiedyś. No ale w przyszłości może to wyglądać jeszcze inaczej. Więc e, zastanówcie się i jedyną rzeczą, co, e, co trzeba się upewnić, to jest tak, aby e, być pewnym, że wszystko to, co mamy porozstawiane na swojej szachownicy, e, żebyśmy rozumieli, gdzie co jest, dlaczego tam jest i czy mieliśmy zrobiony odpowiedni swój własny research na to, a następnie, a następnie czas, tylko i wyłącznie czas. I czasami, tak jak w tradingu, kiedy brak pozycji jest również pozycją, tak w, tak w krypto odczekanie odpowiedniego czasu z odpowiednimi pozycjami jest również odpowiednią pozycją. A propos, a propos krypto, Bybit miał, Bybit miałem gdzieś tam, moja ta od Bybitu napisała, że mieli jakąś tam swoją przerwę świąteczną czy coś takiego i wszyscy ci właściwie raz, dwa, cztery osoby, które czekają na swoje, na swoje nagrody, które obiecałem po, po naszym turnieju. Wszystkie te osoby, nikt, nikt, nikt nie został pominięty, o nikim nie zapomniałem. Nagrody z naszego, z naszego, z naszego skład, czyli z naszej drużyny. Czekajcie, zobaczmy tu raz jeszcze. Raz, dwa i czwarte miejsce. Trzy nagrody zostaną wysłane, tylko Bybit ma mi, ma mi pomóc w wysłaniu tych nagród, że będą one wysłane bezpośrednio na wasze konta na Bybicie, plus jeszcze osoba, która ma, e, miała największy obrót, jeżeli chodzi o, o, o turniej. Ta osoba również na Twitterze e, napisze wasze U I D, czyli User I D, e, i będziecie wiedzieli, czyli wasze User I D wypiszę wszystkich wygranych, plus tej osoby, która miała największy, największy obrót i pieniążki, a raczej nie pieniążki, tylko tokeny U S D T zostaną z automatu wpłacony kredyt na wasze konta, na konto spot na Bybicie. Więc tam będziecie mogli znaleźć swoje tutaj pięćset, trzysta pięćdziesiąt, numer czwarty sto pięćdziesiąt i następne pięćset U S D T dla osoby, która miała największy obrót. To nie jest zapomniane, jest tylko i wyłącznie kwestia jeszcze dopracowania to z Bybitem, który to roześle dla mnie. Tyle na dziś, dzięki wielkie, trzymajcie się i do usłyszenia.